Mamy wzloty i upadki, także buzi, buzi daj.
Dzi- dzisiaj będziemy przeglądać TikToki.
Kiedy stanie ci krzywda, to ja pozabijam świat.
Matko, nie, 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 nie patrzcie tak, ok.
Masz niebieskie oczy, ja niebieskie, chodź do góry jak gwiazd. Kiedy nie
To takie
będzie ważne, że ja ciebie mam. Mamy wzloty i upadki.
cztery na dziesięć. Kiża Monga. O co chodzi? To mody jakieś, no to cztery na dziesięć.
Mój ziomek widział cię, jak pijesz Pepsi. Że twój ziomek widział mnie. Całkiem możliwe, pokażę dlaczego. Patrz to. Mniam, ale dobra Pepsi. Jak widzę, prank na ludziach się udał.
Mm.
Pozdrów ziomeczka, <laughs> ha ha ha.
Mm.
Mój ziomek widział cię, jak pijesz Pepsi.
No to, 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 no, mm, siedem na dziesięć.
Że twój ziomek widział mnie. Całkiem możliwe, pokażę dlaczego. Patrz to.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
To dziesięć na dziesięć. Musi być dziesięć na dziesięć.
I mam, kiedy skończy się ten stan.
dziesięć na dziesięć, najlepsza piosenka.
Tylko jedno w głowie.
Ale proszę.
You know you've got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
dziesięć na dziesięć.
Zoo we Wrocławiu jest trzecim największym na świecie pod względem różnorodności zwierząt i piątym najchętniej odwiedzanym w Europie. Fontanna Wrocławska jest jedną z największych i najlepszych w Europie. Największy na świecie drewniany rollercoaster jest w Zatorze w Energylandii. Jest tam też Hyperion, drugi najwyższy i najszybszy rollercoaster Europy, ale najdłuższy. Mają też najszybszy i najwyższy watercoaster na świecie. Mamy największy na świecie grabowy labirynt. A największy śnieżny labirynt na świecie jest w Zakopanem. Jeden z zaledwie czterech damskich portretów namalowanych przez Leonarda da Vinci jest w Krakowie. W kopalni w Bochni jest jedyny obiekt religijny na świecie, przez który przejeżdża pociąg. Jest tam też jedyna na świecie atrakcja, czyli przeprawa łódką po solance w kopalni. Bochnia ma też najdłuższą podziemną zjeżdżalnię w Europie. Kanał Elbląski to jedyny na świecie szlak, gdzie statek nie tylko płynie, ale też jedzie po lądzie. Największy zadaszony park wodny w Europie jest u nas. Najwyższy na świecie obiekt do rope jumpingu jest w Szczecinie. Zoo we Wrocławiu jest trzecim
Dużo fajnych wieści, więc dziewięć na dziesięć.
Well, I'm excited to say the least. Alrighty, let's get this party started. You already know we are buying the Battle Pass, going all...
Z Fortnite'a
What?
X D
Well, I'm excited to say the least.
osiem na dziesięć.
Alrighty, let's...
No i kto wygra, Polska czy Włochy, obstawiajcie. Też możecie.
Magiczne dwa L, które jest potrzebne do grania wszelkiego rodzaju turniej i wysyłania giftów, to nic innego jak logowanie dwuetapowe. Bez znaczenia, czy gra się na P C, Xboxie, P S-ie, laptopie, telefonie, pralce, mikrofali. dwa L włączacie w ustawieniach konta. Aby tam przejść, możecie to zrobić na dwa sposoby. Albo poprzez launcher, gdzie wystarczy kliknąć swój nick, a następnie zarządzaj kontem. I wtedy automatycznie przekieruje Was na odpowiednią stronę. Albo wpisujecie sobie w Google Epic Games i przechodzicie na główną stronę. U góry po prawej stronie klikacie swój nick, a następnie konto. Pamiętajcie, że musicie być zalogowani, żeby móc to zrobić. Następnie po lewej stronie wybieracie zakładkę hasło i zabezpieczenia. Zjeżdżacie sobie na dół i macie do wyboru trzy opcje logowania dwuetapowego za pomocą aplikacji, S M S a lub maila. Od tego, co wybierzecie, będzie zależało, gdzie będzie Wam przychodził kod do logowania. Przy wybranej opcji po prostu przesuwacie suwaczek i skoczy Wam okienko, gdzie będziecie musieli dodać swój numer telefonu lub maila, na który przyjdzie Wam kod weryfikacyjny. Wpisujecie go, klikacie aktywuj i macie, słuchajcie, gotowe. Magiczne dwa
sześć, sześć na dziesięć, bo y, dużo ludzi już to wie. No ale też y, o matko, matko, y, można się dowiedzieć y, ci, którzy nie wiedzą.
Czego słuchają polscy piłkarze? Mateusz Klich przed meczami słucha Bedoesa, Stormziego oraz Taco Hemingwaya. Thiago Cionek słucha rocka, A C D C, Iron Maiden oraz Jam. Z kolei Łukasz Fabiański jest fanem muzyki Michaela Jacksona. Robert Gumny słucha Travisa Scotta oraz Palucha. Na playliście Jana Bednarka również króluje Paluch. Znajdziemy tam również jednak utwory Bedoesa oraz Maty. Robert Lewandowski jest fanem muzyki Sokoła. Łukasz Piszczek w roku dwa tysiące trzynastym powiedział, że przed meczami odpala w słuchawkach muzykę Armina van Buurena. Czego słuchają
Mm, można się dużo dowiedzieć o piłkarzach, więc osiem na dziesięć będzie.
I'm gonna show you how great I am. Great I am.
Ej, gdzieś tam wylazłaś stamtąd.
This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew.
I'm gonna show you how great I am.
I wanna fly, can you take me far away? Give me a star to reach for, tell me what it takes, and I'll go so high, I'll go so high, my feet won't touch the ground. Just hitch my wings and pull the strings.
I'm gonna show you how great I am. Great I am. Great I am.
This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew.
I'm gonna show you how great I am.
Eee, no tak, sześć, sześć na dziesięć, bo fajne, bo parę powe.
Is this dirty moonshine of which you speak?
O kurde, went się ruszył, ciekawe co za dzban tam wlazł. Spierdzielanko, ja wiem, że on jest oszustem, ale on nie wie, że ja wiem, hehe. Rudy jest oszustem, wlazł do wenta w kamerowni i wylazł w elektryku. Ej, skąd wiesz, ty masz cheaty, ty cheaterze głupi, bo nie było cię tam.
What is this dirty moonshine of which you speak?
O kurde, went się ruszył, ciekawe co za dzban tam wlazł. Spierdzielanko, ja wiem, że on jest oszustem.
Mm, osiem na dziesięć. Eee, dziewięć na dziesięć.
Chciałbym powrócić do czasów, kiedy oglądałem bajki. Niepotrzebny był nam browar, wódka, joint. Chciałbym powrócić do czasów, kiedy oglądałem bajki.
dziesięć na dziesięć, kocham pieski.
Niepotrzebny był nam browar, wódka, joint.
Shorty gon' get that paper. Shorty tongue rip like razor. Shorty got whip, got flavor. Part of my tits and makeup. Uh, uh, pay her. Shorty gon' get. Looking at me like you want my man. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Looking at me.
Mm, siedem na dziesięć.
Mamo, ja się boję sam spać. W moim pokoju lata tyle duchów, ja się boję. Synku, rano ci powiem, jak się pozbyć tych duchów. No, więc synku, mam sposób na duchy. Musisz często odkurzać swój pokój, one się tego boją. O. Mamo, ja się...
dziewięć na dziesięć.
How you like that? You gon' like that? Da, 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 like that?
pięć na dziesięć.
Czy miałem jakieś fantazje seksualne o swojej nauczycielce? W sumie to nie była nauczycielka, tylko ten, e, nauczyciel od W F miał takiego fajnego wąsa i takie wdzianko i w ogóle, e, a, ale nie przyszliśmy tutaj rozmawiać o nim. Czy iPhone jest lepszy od Androida? Na pewno nie jest lepszy od Androida, tylko debile uży- używają iPhone'u. Czy właśnie dzięki tobie będziemy mieli pół miliona na TikToku? Stary, musisz nas zaobserwować. Pół miliona dzięki tobie. Czy twój stary to jest mój kolega gej? Twój stary to jest mój kolega gej. Twój stary to jest mój kolega gej. Czy oznaczysz swojego ziomka?
Mm, osiem na dziesięć. Mm, dziewięć na dziesięć.
Hej, zawołajcie na TikTok z niemieckim mopem, chcę zobaczyć. Ziomuś, uwierz mi, że kurwa nie chcesz tego widzieć. Więc po odcinku z pięknymi, czystymi niemieckimi toaletami na stacji benzynowej przychodzi czas na dzikusa. I to jest właśnie parking na dzikusie. Ech, już czuję ten zapach. Na sam widok tej toalety już czuję jej zapach. Wszystkie kurwa pachną tak samo. Moczem i kałem. A tu się sra. Jak
To się ludzie wytnie. dziesięć na dziesięć. E, kończymy film.